Buongiorno! Brisighella, przepiękne małe miasteczko z zamkiem na wzgórzu, wieżą zegarową na wzgórzu i kościołem. Zgadnijcie, też na wzgórzu, już za nami. I wracamy teraz... Pff, nigdzie nie wracamy. Jedziemy teraz do Fratta Terme. Mamy tam jakieś osiemdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. Pogoda spoko, jest lekko chłodno, więc w kurtkach, bo zaczynamy od zjazdu. I zaczynamy nasz pierwszy podjazd w takich bardzo ładnych okolicznościach przyrody. Wśród wina, zieloniutko. Jedziemy dalej. Nie no, tutaj super. Ludzie, tu niczego nie ma. Też nie. Idziemy naokoło. Do Faenzy wjeżdżamy sobie taką ścieżką na wale. Jest jedenasta, piękna pogoda, chociaż na wzgórze było lekko chłodno. A my jedziemy szukać jakiejś kawy. Chyba że tu. Wygląda przekonywująco, nie wiem jak... Co byś wzięła? Bułeczkę taką małą.
Panini, minion.
Minion. A nie lody pistacjowe? Lol.
Było słodkie śniadanko.
A tam są lody pistacjowe. Tu już się dzieją lody. Lody pistacjowe. Mały raport sytuacyjny. Tam jest Natka, tu są lody pistacjowe i kanapeczki i kawa. Tam są rowery. A tutaj jest główny rynek Piazza dei Popoli, Popolo e, w Faenzie. Jak ci się podoba póki co?
Super, ekstra, bardzo ładnie.
To smacznego.
Z Faenzy wyjeżdżamy takim pięknym asfaltem wśród winnic. Mamy jakieś dziesięć kilometrów podjazdu. Raczej nie jakiegoś bardzo mocnego. Wjechaliśmy na szczyt drugiej góry dzisiaj. Od Faenzy jechaliśmy sobie takimi drogami klasy B, C i D, także na gravela idealnie. Ale jest po prostu przepięknie. Teraz mamy kawałek po wzgórzu i zjeżdżamy do kolejnego miasta, nie pamiętam jak się nazywa, gdzie będziemy jeść. Więc jeździmy po to, żeby jeść. Jesteśmy już za Forli. Jedziemy teraz sobie tam w dół. O tam. Ten fragment był taki sobie. Co prawda teraz był fajny, stromy podjaździk, ale wcześniej jechaliśmy czymś na kształt naszej krajówki w dość sporym ruchu, więc zobaczymy co dalej. Zostało jeszcze niecałe trzydzieści kilometrów. Po tym przyjemnym podjeździe za Forli znowu wpadliśmy na jakąś krajówkę czy coś tego typu, więc ścinamy łuk trasy. Jedziemy sobie takim ładnym szuterkiem zamiast drogą krajową z pełnym ruchu samochodów. Nie wiem ile jeszcze do końca.
Może Słup został postawiony z tego powodu, że to miasteczko jest takie gościnne. Jakiś tam jego władca wymyślił, żeby postawić ten słup z tymi uprzążami. Każda ta, ten uchwyt to yy, sugerował jedną rodzinę. No i jak przyjeżdżał jakiś, yy, jakiś pielgrzym ze swoim koniem, to w zależności od tego, gdzie tego konia przypiął, tam rodzina od tego uchwytu go gościła u siebie.
Stare miasto w Bertino rozwiedzone, kawka wypita, rogaliki zjedzone, także jedziemy już na dół do Fratta Terme. To mamy jakieś pięć sześć kilometrów stąd i tam już mamy nasz nocleg. I to by było na dzisiaj tyle. I dojeżdżamy do naszego noclegu. Jak było dzisiaj?
Super. E, bardzo ładne widoki i podjazdy nie były takie straszne i było mało prowadzenia roweru, także idealnie.
Tak jest. Ten kawałek wokół Forli był taki sobie, tam było dużo ruchliwych asfaltów, ale za to końcóweczka była miodzio, a początek to w ogóle był sztosik, co nie? Co jutro? Jutro jedziemy do Verghereto, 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 także będzie trochę bardziej w górach i będzie bardziej przygodowo, będziemy spać w Astrocampie, ale to jutro.
Przygodowo z Astrocampem.
Póki co pranie.
Pranie.
Cześć!